Czy ten zegarek, czyli Amazfit T-Rex trzy Pro, to naprawdę Garmin Killer? Bo na ten moment są to dwa topowe urządzenia tych firm, przy czym Garmin kosztuje osiem tysięcy sześćset złotych, to nie pomyłka, a Amazfit kosztuje tysiąc siedemset złotych, a części wspólnych jest tu naprawdę dużo, bo mamy podobne materiały i jakość wykonania. Tu i tu szafir, tytan i kopertę z polimeru wzmacnianego włóknem. Do tego mamy podobną, wręcz identyczną żywotność baterii. W obu przypadkach to jest sześć dni, gdzie mamy w ciągu tygodnia dwa treningi z G P S-em na zewnątrz i cały czas mamy Always on Display. Tu i tu mamy bardzo wygodną latarkę, taką prawdziwą latarkę, nie tylko podświetlany ekran. Tu i tu mamy płatności zbliżeniowe. W obu przypadkach mamy możliwość obsługi zegarków przyciskami. W obu mamy też mapy z opcją wyznaczania trasy offline. W obu mamy też możliwość słuchania muzyki offline. W obu można też prowadzić rozmowy telefoniczne z naszego telefonu. A jeżeli chodzi o codzienną aktywność, sen, no i treningi, oba mają naprawdę mega, mega zbliżone pomiary. Analityka wokół treningów też jest bardzo zbliżona. Oba zegarki pokażą wasze obciążenie treningowe, stan wytrenowania, czas regeneracji czy też poziom energii waszego organizmu. Więc czym te zegarki się różnią? Garmin zrobi wam E K G, no a Amazfit nie. Garmin ma też aplikację Spotify, z której pobierzecie muzykę, natomiast Amazfit ma możliwość tylko wrzucania plików M P trzy. Płatności w Garminie obsługują większą liczbę polskich banków, no i przede wszystkim ekran. W Amazficie mamy zwykłego AMOLEDa, no a w tym topowym Garminie mamy ekran micro L E D, który jest ekstremalnie jasny, nawet w takim pełnym, największym słońcu. No i do tego jeszcze Garmin ma łączność L T E, czyli nie potrzebuje smartfona do dzwonienia, ale uwaga, ta opcja kryje się za abonamentem i to naprawdę kosztownym. No ale z drugiej strony Amazfit też ma kilka wyróżników, bo można go obsługiwać głosowo po polsku.
Nastaw minutnik na pięć minut.
Do tego Amazfit ma też znacznie prostszą, bardziej intuicyjną obsługę systemu. Więc dajcie znać, który topowy zegarek byście sami wybrali, Garmin za osiem tysięcy sześćset czy Amazfit za tysiąc siedemset.